Andrzej Gajcy, witam serdecznie w programie Onet Opinie. Moim gościem dzisiaj prosto z Forum Ekonomicznego w Karpaczu, lider PSL-u, posiadacz ziemski, doktor, tygrys polskiej polityki Władysław Kosiniak-Kamysz. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie. Prawie wszystko pan dobrze powiedział, redaktorze, no ale tej ziemi niestety nie posiadam, więc jeżeli
Nie posiada pan dwóch gruntów rolnych, nic pan nie ma, przynajmniej tak z oświadczenia wynikało, ale to nieważne.
niewielka
Ale jednak jest działka rolna.
działka rolna, więc no ale to słowo posiadacz no nie pasuje, ale mam nadzieję, że wszystko co dobre przede mną.
Tego panu życzę. Gorąco pana w Karpaczu, a to za sprawą ostatniej wypowiedzi jednego z czołowych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Posłuchajmy.
Powinniśmy myśleć nad tym, jak najdalej możemy, jak najbardziej możemy współpracować. Właśnie żebyśmy wszyscy byli w Unii, ale żeby ta Unia była taka, jaka jest dla nas do przyjęcia, bo jeżeli pójdzie tak, jak się zanosi, że pójdzie, to musimy szukać rozwiązań drastycznych. Prawda? Brytyjczycy pokazali, że dyktatura brukselskiej biurokracji im nie odpowiada i się odwrócili i wyszli. Prawda? My nie chcemy wychodzić. U nas poparcie dla Unii jest bardzo silne, dla uczestnictwa w Unii, no ale nie możemy zwariować, nie możemy dać się, prawda, zapędzić w coś, co ograniczy naszą wolność i co ograniczy nasz rozwój.
To był Ryszard Terlecki, któremu chwilę później wtórował inny błyskotliwy polityk Zjednoczonej Prawicy, poseł Janusz Kowalski, który powiedział tak, napisał: czas na rzetelną ocenę, czy ścieżka brytyjska nie jest dla Polski lepsza. Panie prezesie, czyli co, jesteśmy na prostej ścieżce i kursie ku polexitowi?
To nie są tylko fanaberie polityków partii rządzącej.
A jakby pan to nazwał?
To są poważne konsekwencje za chwilę. To są poważne konsekwencje, to jest ograbienie rolników z dopłat, to jest utrata pieniędzy dla samorządów, to jest powrót granicy, powrót kontroli granicznych, to jest koniec roamingu. To są naprawdę bardzo praktyczne straty, utraty wielu dóbr i wielu możliwości rozwojowych dla Polski.
Ale pan naprawdę, panie prezesie, ale pan naprawdę w to wierzy, że Prawo i Sprawiedliwość obrało polityczny kurs na to, aby powtórzyć scenariusz Wielkiej Brytanii i za chwilę wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej?
To jest igranie z ogniem.
Pan naprawdę w to wierzy?
Ja pokazuję, co może się stać, jeżeli takie gadanie przejdzie w czyny. A niestety czasem się tak zdarzało w przypadku partii rządzącej. Dzisiaj się nie da naprawić relacji z Unią Europejską, dopóki jest ten rząd, dlatego my gwarantujemy jedno. Po zmianie rządu żadne euro dla Polski nie zostanie utracone. Wszystkie pieniądze, które są zagwarantowane dla Polski, zostaną przekazane. Wszystkie pieniądze, które są w Nowym Ładzie, powinny być w tym budżecie odbudowy pokowidowej, będą dla Polski. Nie da się tego zrobić z rządem PiSu, bo on tak spaprał nam relacje z Brukselą, że jesteśmy w bardzo złym momencie.
Ale doskonale pan wie, panie prezesie, że żeby to, co pan powiedział, się ziściło, to musicie najpierw wygrać wybory. Znaczy wy, mówię, jako do bloku opozycyjnego, odsunąć Prawo i Sprawiedliwość od władzy, a na razie się przynajmniej na to nie zanosi. Nie zanosi się też na wcześniejsze wybory, więc to na razie jest pieśń przyszłości, wybory za 2 lata, a na razie Prawo i Sprawiedliwość ma blisko 35-6% poparcia, tak twierdzą najnowsze sondaże. Chcę pana zapytać, bo skąd pana zdaniem wynikają te wypowiedzi polityków Prawa i Sprawiedliwości? A może z tego, że rzeczywiście zapędziliśmy się tak w kozi róg i dzisiaj Bruksela mówi do rządu Mateusza Morawieckiego: nie damy wam ani jednego euro, nie oddamy panu płaszcza i co pan nam zrobi? I co polski rząd dzisiaj może zrobić?
A ja uważam, że polski rząd już nic nie może zrobić, może tylko psuć. Próby uzdrawiania relacji rządu PiS z Brukselą nie powiodły się i nawet nasze podpowiedzi, nasze sugestie, propozycje naprawy tych relacji nie zostały przez rząd zrealizowane, więc ja dzisiaj już nie wierzę, że z tym rządem można zrobić coś dobrego w relacjach Polski z Brukselą. Trzeba czekać na kolejne wybory i to jest jedna szansa. I od dziś będziemy uświadamiać, że kolejny raz wybór tych rządów to jest gwarancja wiecznego konfliktu z Unią Europejską, ze Stanami Zjednoczonymi, ze wszystkimi wszędzie, gdzie to możliwe.
Ale czy pana zdaniem polski rząd powinien zgadzać się na każdą wytyczną, jaka płynie z Brukseli, z Komisji Europejskiej, z każdym wyrokiem, które TSUE wydaje? Bo doskonale pan wie, że są kraje w Unii Europejskiej jak Francja, Niemcy, które nie każdy wyrok respektują. To podnoszą choćby politycy Prawa i Sprawiedliwości. Więc może trochę racji mają, że ta Bruksela nas no nie do końca traktuje po partnersku i czasami chce nas zrobić w konia.
A czym innym jest prowadzenie dyskusji, sporów, walka o jak najlepsze na przykład warunki budżetowe dla Polski. To robiliśmy, tylko my to robiliśmy w taki sposób, że nie dochodziło do konfliktu, który grozi utratą i ograbieniem rolników z pieniędzy, zablokowaniem inwestycji samorządowych, drogowych, szpitale, czy zablokowaniem granic i powrotem kontroli granicznych. I to jest ta zasadnicza różnica, że trzeba stawiać twardo swoje argumenty i walczyć o siebie. My w Unii nie jesteśmy po to, żeby życzyć wszystkiego najlepszego wszystkim państwom, tylko po to, żeby robić jak najlepsze rzeczy dla obywateli polskich, zdobywać jak najwięcej pieniędzy dla Polski, żeby budować wspólnotę, która jest silna siłą wszystkich państw członkowskich, i to jest rola polskiego rządu, żeby zabiegać o swoją ojczyznę. Ale można to robić w umiejętny sposób, a można to robić tak głupio i pod nawet dobrymi intencjami realizować rzeczy, które są w konsekwencji fatalne i niezgodne nie tylko z polską racją stanu, ale z przyzwoitością.
Rozumiem, że pan nie wierzy w wypłatę ani jednego euro. Panie prezesie, rozumiem, że pan nie wierzy w wypłatę choćby jednego euro z funduszy, które żeśmy wynegocjowali. Premier Mateusz Morawiecki chwalił się tyloma miliardami złotych. Rozumiem, że z tego chyba nic nie będzie. Wróćmy na chwilę jeszcze do forum w Karpaczach, w którym pan przebywa. Potrafi pan odpowiedzieć na pytanie, jak to się stało, że agent białoruskiego KGB uczestniczy w tym forum, gdzie uczestniczy pół rządu, albo może nawet więcej niż pół, prawie cały, uczestniczą liderzy opozycji jak pan. Czy pan zapytał kolegów z Prawa i Sprawiedliwości albo kogoś z rządu, jak to się mogło stać, że ktoś taki przybywa na terenie polskiego kraju, gdy wzdłuż granicy z polsko-białoruskiej mamy stan wyjątkowy?
Na najbliższej Komisji do Spraw Służb Specjalnych Marek Biernacki, nasz przedstawiciel doświadczony w tej sprawie, zada te pytania. To jest dobre miejsce na wyjaśnienie. No jest to niedopuszczalna sytuacja, kiedy wydarzenie o skali międzynarodowej nie jest otoczone ochroną wywiadu, kontrwywiadu, nie jest bezpieczne po prostu dla uczestników. I tu nie mówię bynajmniej o sobie, mówię choćby o opozycji białoruskiej, która przyjechała bardzo licznie i podjęte są działania o charakterze dywersyjnym, o charakterze niebezpiecznym. Widać, że państwo nie działa, jest w rozgardiaszu, a jak jest w rozgardiaszu, to do takich rzeczy dochodzi.
Ale rozumiem, że nie miał pan czasu albo nie spotkał pan nikogo z Prawa i Sprawiedliwości czy rządu, aby zadać wprost takie pytanie, mówiąc kolokwialnie i wprost, no panowie, co wy wyprawiacie?
Wie pan, oni tak chodzą w takich własnych grupach, raczej otoczeni są swoimi akolitami, ale jak będzie okazja jeszcze dzisiaj podczas kolejnych wydarzeń, to od pana redaktora i od nas wszystkich przekażę te pytania, ale żądać będziemy informacji na Komisji do Spraw Służb Specjalnych.
Odwagi życzę. Odwagi niech pan zapyta, bo myślę, że nie tylko ja, ale także nasi widzowie i wiele milionów Polaków zadaje sobie to pytanie, jak to było możliwe.
To nie o odwagę tutaj chodzi, to nie o odwagę tutaj chodzi, tylko chodzi bardziej o to, że politycy PiS-u raczej stronią od jakichkolwiek kontaktów z politykami opozycji, bo się może oni mają tutaj jakieś braki w męstwie i odwadze w tym sensie, żeby stanąć do poważnej debaty.
Chodzą innymi korytarzami, rozumiem. Rozumiem, że wychodzicie prawą stroną, oni lewą, albo na odwrót, zostawmy kto którymi korytarzami chodzi. Chwileczkę o PSL-u. Czy Jarosław Gowin będzie w PSL-u? Zamierzacie go przyjąć w swoje szeregi?
Nie, Jarosław Gowin jest przewodniczącym, prezesem Porozumienia swojej formacji, ma swoje koło. Tam, gdzie mamy punkty styczne, jak choćby obrona Polski samorządowej, nowa ustawa o finansach samorządów, tam, gdzie jest szansa na wywalczenie lepszych warunków dla wspólnot lokalnych, tam będziemy współpracować.
Ale wie pan, co mówi Marek Sawicki?
Nasze środowiska sprzeciwiają się podwyżce podatków, nie zgodzimy się na podwyżkę podatków, nie zgodzimy się na to, żeby za różnego rodzaju fanaberie rządzących płacili przedsiębiorcy, którzy przeszli przez kryzys, którzy przeprowadzili Polskę przez kryzys.
Panie
Mamy wspólne punkty programowe, będziemy tu współpracować.
prezesie, ale Marek Sawicki, czyli chyba największy chłop z chłopów w PSL-u, mówi: kupujmy Gowina, bo potaniał. Chociaż z drugiej strony mówi, że skoro Gowin zdradził Tuska, skoro Gowin zdradził Kaczyńskiego, to zdradzi też Kosiniaka-Kamysza. Więc pytanie, które się też nasuwa wprost, czy rozważacie start ze wspólnej listy w najbliższych wyborach?
Pewnie na chłopstwo to się nie będziemy licytować z nikim, bo tego nie brakuje.
No z Markiem Sawickim no ciężko byłoby się licytować.
Jarek Kalinowski, myślę, że tutaj też ma ciekawe doświadczenia, jest wielu, wielu gospodarzy. Stefan Krajewski, młody poseł, więc myślę, że warto też pokazać szerszą paletę zawsze. Ale to są ważne słowa, oczywiście.
Boi się pan, że Gowin może zdradzić także pana, skoro zdradził wcześniej Tuska i Kaczyńskiego?
Ważne jest to, wie pan, ja wiem, że zaufanie to nie jest deklaracja, zaufanie się wykuwa we wspólnej pracy.
A w polityce można mówić o zaufaniu w ogóle?
Zobaczymy, jakie będą efekty tych naszych wspólnych działań.
W polityce można w ogóle mówić o jakimkolwiek zaufaniu. Pamiętam, jak 2 lata temu pan i Paweł Kukiz mówiliście o wzajemnym zaufaniu. Wiadomo, jak to się skończyło, chociaż no, wam się poszczęściło, weszliście do Sejmu przy pomocy Pawła Kukiza, może też wejdziecie do Sejmu przy pomocy Jarosława Gowina, bo na pewno tego wsparcia potrzebujecie, bo wszystkie znaki...
A to pan mówi pan troszkę niesprawiedliwie, panie redaktorze, i tu muszę zareagować, bo to Paweł Kukiz startował z list PSL-u, a nie PSL z list Pawła Kukiza.
Momencik, momencik, zadam pytanie. A co było w tym niesprawiedliwego? No ale niech pan nie mówi, że nie potrzebowaliście wy jego, a on was.
I to był sojusz wyborczy, na którym skorzystali jedna i druga strona, ale PSL jest główną partią, która prowadziła kampanię, realizowała wszystko i to my wzięliśmy ciężar na siebie. Oczywiście sojusze się zawiera. No nie tak dawno, jakbyśmy się sięgnęli do historii politycznej Polski, no to Radosław Sikorski był w rządzie Jarosława Kaczyńskiego razem z Romanem Giertychem.
I rozwiązuje. To prawda, tak, rzeczywiście wy politycy macie tendencję do zmieniania sojuszy, taka jest polityka, ale wrócę do mojego pytania.
Wie pan, są takie konstelacje.
Czy Jarosław Gowin jest wam dzisiaj potrzebny, bo wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że no jednak tracicie polską wieś.
A bo my nie jesteśmy partią jednego obszaru, jesteśmy partią ogólnonarodową. Jesteśmy dumni z naszej tradycji, historii.
No to prawda, ale polska wieś, Polskie Stronnictwo Ludowe to ważny kawałek.
Będziemy zawsze bronić polskiej wsi, polskich rolników, producentów żywności. Dlatego złożyliśmy wniosek o odwołanie ministra Pudy, bo on szkodzi polskiej wsi i tam będzie szansa na dobrą debatę. Jesteśmy jedyną reprezentacją, która o te sprawy w Sejmie się upomina, ale jesteśmy partią ogólnonarodową. W ostatnich wyborach w Warszawie Władysław Bartoszewski dostał najlepszy wynik od 47 roku dla PSL-u, można powiedzieć, po pierwszy raz mandat z wyborów.
Ale czy to oznacza, panie prezesie, że już PSL tak nie celuje w elektorat rolników polskiej wsi, że ten elektorat już nie jest dla was głównym elektoratem?
Więc a nie.
No bo PSL do tej pory kojarzył się, że to wy jesteście opiekunami politycznymi, mentorami, adwokatami interesu polskiej wsi, a doskonale pan wie, że rośnie wam, urosła już w zasadzie konkurencja. Mówię to choćby o Agrounii, która przekształca się w partię polityczną. Sondaże dają jej już ponad 6% poparcia. Bardzo możliwe, że w najbliższych wyborach no to oni przejmą dużą część waszego elektoratu. Może narodzi nam się drugi Andrzej Lepper w postaci Witolda Kołodziejskiego.
Drogi Andrzeja Leppera nie życzę nikomu i pamiętam rok 2001, kiedy mówiono, że właśnie Samoobrona zlikwidowała PSL. No i coś z tego zostało. A gdzie jest Janusz Palikot? Gdzie jest Ryszard Petru? Gdzie jest lider po stronie opozycji Szymon Hołownia po 2 miesiącach od kiedy święcił triumfy? Jak będziemy żyć ułudą i chwilą, czasem manipulacją również sondażową, to nic nie zrobimy. Ja jestem święcie przekonany, że będziemy współrządzić po kolejnych wyborach. Jesteśmy jedyną racjonalną partią na scenie politycznej. Chcemy zachować nasze wartości, tradycje, również te związane z reprezentacją środowiska wiejskiego i jesteśmy jedynym reprezentantem w polskim parlamencie, ale z drugiej strony chcemy się rozwijać i tradycje będziemy łączyć z nowoczesnością. Zrobimy wszystko, żeby Polsce było normalnie, a nie da się tego zrobić przez skrajną prawicę ani skrajną lewicę, a taki dzisiaj zostaje wybór, tylko można to zrobić przez umiarkowane, racjonalne centrum, które my tworzymy i którym jesteśmy.
I ostatnie pytanie na koniec. Rozmawiał pan z Donaldem Tuskiem już po jego powrocie do polityki krajowej?
Rozmawialiśmy w lipcu ostatni raz.
I o czym rozmawialiście? O przejmowaniu władzy, choćby o tym, jak to mówił jeden z polityków Platformy Obywatelskiej, o legalizacji związków partnerskich, o piłowywaniu katolików, likwidacji szpitali, o 80% pomysł marszałka Grodzkiego. O tym między innymi też rozmawialiście? Czy te postulaty, które padały na kampusie Polska, nie są w orbicie zainteresowań PSL-u?
No pan dobrze wie, że nie są i dzięki za tą prowokację, bo mogę się odnieść do tego. Pojechałem na kampus i też tam prosto w oczy popatrzyłem wielu młodym ludziom i powiedziałem o swoich poglądach. Powiedziałem o tym, że jestem dumny z tego, że jestem katolikiem i będę bronił wartości. Nie wolno obrażać żadnej wspólnoty, bo konstytucja nam gwarantuje wolność wyznania i nie wolno upiłowywać, odpiłowywać żadnej religii, żadnego związku wyznaniowego zarejestrowanego w Polsce, szczególnie tych, którzy są najliczniejsze, jak katolicy, chrześcijanie, dominujące religie w naszym kraju i będę bronił wartości chrześcijańskich. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, o sprawy światopoglądowe to nie jest nasz program. My takich projektów nie zgłaszamy i też wyraźnie powiedziałem na to pytanie na kampusie, że ja nie będę głosował za małżeństwami homoseksualnymi czy adopcją przez nie dzieci. My będziemy tutaj stali na straży wartości, wolności. Nie będziemy nikomu zaglądać za firankę i nas to nie interesuje, kto co robi w domu, ale żadnej rewolucji światopoglądowej, jak my będziemy współrządzić, nie będzie. I trzecia rzecz o szpitale. Ja otwieram szpitale, jestem zwolennikiem zwiększania dostępności do służby zdrowia, a nie likwidacji. To jest nasz program i on bardzo jasno jest prezentowany od wielu lat.
I tutaj, panie prezesie, stawiamy kropkę. Stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję panu za udział w programie i za odpowiedź na niektóre prowokacyjne pytania. Państwu dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, życzę dobrej pogody, bo dzisiaj i dobrego odpoczynku po pracy, no bo dziś jest pięknie. Ciągle mamy lato. Pozdrawiam serdecznie.